Tadeusz Boy-Żeleński. Wybory, a dzieci. Najmilszy stan to być człowiekiem w sile wieku. Taki ma wszystko. Ma przeszłość, ma ociupinkę teraźniejszości, ma jeszcze przyszłość, siedzi sobie okrakiem między wczoraj a jutrem, buja nogami i bawi się. Bo świat jest zabawny, zwłaszcza w zestawieniach, w ciągłych zmianach perspektywy. I tak na przykład zaledwie pułkownik Sławek bąknął o rozpisaniu nowych wyborów, samo słowo wybory potrąciło we mnie jakieś współzapomniane obrazy. Najodleglejsze wspomnienia dzieciństwa, wybory w dawnym Krakowie. Ach, cichy, cichutki Kraków. Zaczynało się dość poważnie. Plakatowano pisma samego cesarza, zaczynające się od sakramentalnych słów kochany hrabio Taaffe. Ale potem naraz gwałt, wrzaski, wymyślania, hasła, wielkie słowa, masę pijanych ludzi po ulicach i skończyło się. Ktoś pojechał do Wiednia i znów cicho. A starzy ludzie kiwali głowami ze smutkiem. Wszystko powiadali, ta demokracja, ta nowa reforma. Dawniej był jeden dziennik, czas i była zgoda. Zeszło się kilkunastu ludzi, uradziło kto ma posłować, nie było tych gorszących kłótni. A całe to piwo waży ten wariat Pawlikowski. Gdyby on nie dopłacał do reformy 10 000 guldenów rocznie, musieliby ją zamknąć i byłaby jedność w narodzie. Takie to były czasy. Demokracja to był na wskróś pański dom Mieczysławów Pawlikowskich. Lud to byli dzisiejsi burżuje. Socjalistów jeszcze nie było. I była jeszcze wielka własność, gdzie kilku ludzi mianowało posła. Dużo się zmieniło. Ale do tego jednego wróciliśmy. Znów dziś kilku ludzi mianuje posłów. Ale nie o tym chciałem mówić. Raczej o tym, czym były wybory dla nas, dzieciaków. Te dni to były istne Saturnalia, wielkie święto odwetu. Wyobraźcie sobie malca, któremu dorośli suszą głowę, że nie trzeba kłamać, że trzeba szanować starszych, że nie trzeba się złościć. I naraz ci poważni, ci dorośli, często znajomi rodziców, przez kilka dni wymyślają sobie jak opętani Afiszami, nalepkami, na wszystkich rogach ulic zarzucają sobie nawzajem kłamstwa, przekupstwa, wszelkie zbrodnie i występki. No, a dopiero w gazetach co można wyczytać o każdym z nich. Śliczne rzeczy. Bo w owych czasach technika wyborów, a tym samym wymyślania była inna niż dziś. Celowało się nie w bezduszne numery, ale w żywe osoby. To było o wiele soczystsze i zabawniejsze. Precz z korupcjonistą, precz z warchołem, ha, złodziej grosza publicznego, pasożyt, a to jeszcze najniewinniejsze. A my, bębny, pławiliśmy się w rozkoszy. Poza tym uświadomienie polityczne w mojej klasie było słabe. Gardziło się szwarcgelbami, jak nasz dyrektor Stawarski, życzący co roku maturzystom w swojej przemowie, aby wyszli na pożytek cesarzowi, Bogu i ojczyźnie. Słowo Stańczyk też było źle widziane. Raz pamiętam, starsi uczniowie zmobilizowali nas na kocią muzykę pod oknami Pawła Popiela. Ale czemu, o co? Nie bardzo się wiedziało. Kocia muzyka jest sama w sobie rzeczą tak przyjemną, że nie wymaga ścisłego umotywowania. Jedyny polityk w klasie to był Staś Kasznica. To był męczennik swoich przekonań. Przez jakiś czas co dzień był bity, bo kiedy mu któryś z klasy rzucił Stańczyk, wstawał z płomiennymi oczami i wołał: tak, jestem Stańczyk i szczycę się tym, że jestem Stańczykiem. I mimo że wątły, walczył z nerwową siłą przeciwko gradowi spadających nań kułaków. Istne sceny z rewolucji francuskiej. Nieraz Kasznica, mieliśmy wówczas lat ze 13, starał się wprowadzić mnie w arkana polityki. Rozróżniał dwojakich Stańczyków, prawdziwych, jak Stanisław Tarnowski, i fałszywych, zgubnych, jak Michał Bobrzyński. Byliśmy w wielkiej przyjaźni, ale nigdy nie mógł sprawić, abym słuchał tych subtelności serio. To też on jest dzisiaj senatorem, a ja błaznem. Ale Kasznica był wyjątkiem. Ówczesna dzieciarnia była w polityce jak tabaka w rogu. Wybory były przede wszystkim uciechą. Idąc do szkoły, widziało się na murze afisze bezczeszczące jakiegoś kandydata. Wiedzieliśmy, że nim wyjdziemy z klasy, już afisze będą zdarte, a miejsce ich zajmie odpowiedź, w której przeciwnik nie pozostanie mu dłużny. Bawiła nas niewyczerpana inwencja formy przy monotonii treści. No i szybkość. Dla chłopców, dla których technika druku była czymś tajemniczym, chyżość tej afiszowej dyskusji na murach była fantastyczna.
Były i inne sposoby, imponujące wówczas w Krakowie swoim amerykanizmem. Nie tylko rozlepiano afisze, ale obnoszono je na kijach. Kiedy raz kandydował ośmieszony hrabia Zyzio Cieszkowski, paru pijanych drabów obnosiło plakat z napisem, który zapamiętałem, nie wiem czemu, do dziś. Zostawmy hrabiów salonom, my, ludzie pracy, wybierajmy Tadeusza Romanowicza. Co na to odpowiedział hrabia Zyzio? Nie pamiętam, pewnie coś o tradycji i o wierze ojców. Wkrótce potem musiał zmykać do Ameryki. Były zebrania wyborcze, na których namiętności wrzały. Trząsł się Kraków po mowie Asnyka, w której czerwonemu poecie wymknął się zwrot o zezwierzęceniu arystokracji. Ponieważ Asnyk był parę razy na herbacie u Tarnowskich na szlaku, uznano jego znalezienie się za czarną niewdzięczność. Inny kandydat, dobrze myślący Tomkowicz, miał dość zabawną przygodę. Był to człowiek bywający w świecie, anegdociarz, dowcipny, ale dowcipem można powiedzieć kameralnym, jaki wówczas w epoce Kazimierza Morawskiego, księdza Pawlickiego stał w Krakowie bardzo wysoko. Otóż Tomkowicz, kandydując na posła, przygotowywał sobie mówkę wyborczą, zaczynającą się od słów „Jestem dobrze urodzony”. Miał dodać po artystycznej pauzie, bo jestem urodzony w Krakowie. Nieborak spodziewał się burzy oklasków. Tymczasem nie zdał sobie sprawy, że nie przemawia w salonie, ale w ujeżdżalni. Jakoż po słowach „jestem dobrze urodzony” rozległy się ryki, piski, gwizdania, nie pozwolono mu dojść do słowa. Stał z kwadrans, dając na próżno znaki na migi, że mu zepsuto puentę. Nic nie pomogło. Zlazł w końcu i poszedł do domu. I to „jestem dobrze urodzony” było jedyną mową kandydacką, jaką wygłosił w życiu. To był przełom dawnego, a nowego Krakowa. Powoli nasze uświadomienie polityczne rosło. Dostaliśmy nowego nauczyciela języka polskiego. Nazywał się Maślak. Zdziwiło nas, czemu nauczyciel, wykładając literaturę polską, mówi stale wasza literatura. Z początku sądziliśmy, żeśmy się przesłyszeli, ale gdy się to powtarzało, zagadnęliśmy gospodarza klasy. Z pewnym zakłopotaniem przyjął nasze zwierzenie i objaśnił nas, że profesor Maślak jest Rusin. I tak dowiedzieliśmy się o kwestii ruskiej, o której się w Krakowie nam, dzieciakom, nie śniło. Bo nikt nie ma pojęcia o ciemnocie co do spraw życia bieżącego, w jakiej utrzymywała chłopców ówczesna galicyjska szkoła.
Wielkim wydarzeniem dziecięcego życia politycznego był wybór na posła do parlamentu nauczyciela historii Augusta Sokołowskiego. Był to profesor surowy, wymagający, dobrze wykładał. Mówiono o nim, że omal nie został profesorem uniwersytetu. Imponował nam przy tym nienagannym strojem, zawsze czystym kołnierzykiem i niewzruszoną flegmą. W istocie miał się habilitować, ale utrącono go, zdaje się, z przyczyn politycznych. Była to niezagojona rana. Swoje nauczycielstwo gimnazjalne traktował zawsze z pobłażliwym lekceważeniem, a żądza odwetu trawiła mu serce. Parlament, Wiedeń, och, to dla ówczesnego bakałarza była kariera tak zawrotna, że dziś na próżno szukam dla niej porównania. Kandydował raz, przepadł, coś tam potem rozwiązano, czy też ktoś umarł, dość, że były nowe wybory i przeszedł. Cóż za ewenement w szkole. Był właśnie naszym gospodarzem klasy, jak nie obejść podobnej okazji. Padło słowo Fackelzug. Była to w owym czasie najwyższa skala owacji. Orszak z pochodniami. Kupowało się smolne łuczywa, a wystarczało oczywiście wyjść z nimi na ulicę. Tłumy były pewne. Po drodze chciano zrobić kocią muzykę pod mieszkaniem kontrkandydata, ale nikt nie wiedział, gdzie mieszka. <laughs> Ja wiedziałem, bo to był przyjaciel mego ojca i często bywał u nas w domu. Poprowadziłem tłumy. Cóż za rozkosz, choć przez chwilę być tak ważną figurą. Potem znaleźliśmy się pod domem, gdzie mieszkał August Sokołowski. Słysząc okrzyki, wiwaty, ukazał się w oknie w otoczeniu politycznych przyjaciół, oświecających go lampami. Podziękował nam gestem i wygłosił mowę polityczną, w której przyrzekł nam, że wstąpi do koła polskiego, ale że obierze, to były jego słowa, wdzięczną drogę opozycji. Przy moim niewyrobieniu politycznym nie mogłem zrozumieć, skąd on wie, że będzie oponował, kiedy nie wie jeszcze, co tamci będą gadali. No ale Fackelzug udał się świetnie, z nieodzownym zakończeniem. Jedni poszli na Kazimierz <clears throat> bić Żydów, nie wiadomo za co, bo Żydzi jak jeden mąż oddali głosy za szczerym demokratą Augustem Sokołowskim, który nie wymawiał R. A inni poszli do domu publicznego. Byłem zbyt młody i zbyt nieśmiały, aby im towarzyszyć. To były sielankowe czasy parlamentaryzmu w Krakowie. Potem nagle przyszedł socjalizm, płomienny Daszyński i owa osławiona piąta kuria, mająca oszukać gniew ludu. Jeszcze potem powszechne głosowanie. Technika wyborów się zmieniła. Może to i szkoda. Za mało robi się dla dzieci.
Szanowni Państwo, oto już po raz 19 możemy wspólnie zasiadać do rozpakowywania felietonu Boya. I chwała nam już choćby z tego powodu. W dodatku jesteśmy od wielu już miesięcy w przedwyborczej albo powyborczej gorączce. Jakby się tak głębiej zastanowić, to w zasadzie jesteśmy utrzymywani w tym stanie latami. Jakże ten Boy potrafi nadal być aktualny, to aż dziw bierze. Tekst Tadeusza Żeleńskiego jak zawsze jest nadziany odniesieniami pełnymi uszczypliwych aluzji, jak dobra kasza, czym? Skwarkami. Kto wie, skąd pochodzi to porównanie oraz co i czym było nadziane w oryginale, bardzo proszę, niech napisze w komentarzu. Zacznijmy my od rybobrania, bo w naszej intelektualnej sieci aż ciężko. I tak, proponujący polityczne nowum podpułkownik Walery, który wystąpił w felietonie Boya, to oczywiście wierny Walery, druh pana komendanta jeszcze z czasów PPS-owskich. Walery Sławek przed wyborami z 1928 roku postulował powstanie bezpartyjnego bloku współpracy z rządem. BBWR wygrał, a Sławek został jego prezesem. Niespecjalnie porywający mówca, ale człowiek uznawany za uczciwego aż do kryształowej naiwności. Dzisiaj pewnie powiedzielibyśmy, że to taki typ ideowego państwowca. W dodatku porzucił szeregi masonów, czyli bardzo to z jego strony ładnie. Ładne też, bo typowo dla Boya uszczypliwe jest wspomnienie pierwszych zapamiętanych wyborów jeszcze przed zaborami. Patetycznych, nudnych, pozbawionych werwy i właściwej temperatury prawdziwego politycznego sporu, no, która gwarantowałaby przynajmniej jakąś rozrywkę. Zamiast wyborczej walki można było doświadczyć zlasowania mózgu spowodowanego cesarsko-królewską zaborczą nudą. W agitacyjnym materiale sam austriacki cesarz pisał do swojego własnego namiestnika zasiadającego w odebranej nam Galicji. A jak pisał? Otóż pisał, proszę Państwa, kochany hrabio. Hrabia von Taffe był także ministrem sprawiedliwości i prezesem Sądu Najwyższego. Można? Ha, oczywiście, że tak. A czego w takim razie nie można? Nie można wyjść z zadziwienia nad galopującą destrukcją i nieprzeniknioną głupotą, którą próbuje się nas dzisiaj ogarnąć i obezwładnić. A co mam na myśli tym razem? Nie wiem, czy Państwo już słyszeliście, ale pewnie tak, o takim pomyśle, żeby czynne prawo wyborcze przysługiwało nieletnim. To jest taka propozycja, która nie pierwszy raz pada i bardzo, naprawdę bardzo staram się ją zrozumieć. Czyli tak, rozkładając na czynniki pierwsze. Chodzi o to, żeby ktoś, kto na przykład nie może legalnie kupić tak zwanego energetyka w puszeczce, bo jest za młody i być może nie rozumie konsekwencji nabomblowania się jakąś słodziutką chemią z kofeiną, I on tego nie wie, że to jest niedobre. Ale za to mógłby decydować o tym, który polityk proponuje korzystne dla nas wszystkich podatki, tak? I wtedy jest jak najbardziej sprawny umysłowo do tego procesu. Otóż najwyraźniej władza w ręce mas, tym razem dziecięcych. Hunwejbini bolsze liberalizmu, wierzący w niewidzialną rękę rynku, która w cudowny sposób znika pieniądze z budżetu i co jej zrobisz? Proszę Państwa, konsekwencje pajdokracji można od dawna studiować na podstawie bardzo mądrej książeczki prawdziwego fachowca, jakim był dr Janusz Korczak. Co ku przestrodze i dla namysłu polecam wszystkim zainteresowanym. Kłaniam się nisko, wasz bojownik.